Pięć faktów o tureckich serialach, o których nie wiedziałeś. Wiecie, że jeden odcinek tureckiego serialu trwa tyle, co film pełnometrażowy? Zazwyczaj trwa półtorej, a nawet dwie i pół godziny. To widz decyduje o fabule. Scenarzyści często zmieniają wątki w trakcie trwania serialu w zależności od oglądalności i komentarzy widzów. Widzowie w Turcji masowo piszą komentarze, ale też wiadomości prywatne do producentów. Producenci są w stanie przekierować całą fabułę tylko po to, żeby dać widzom to, czego chcą. Turcja to zaraz po U S A największy eksporter seriali na świecie. Tureckie produkcje oglądają widzowie w ponad stu pięćdziesięciu krajach. Powstała nawet serialowa turystyka i fani z całego świata przyjeżdżają tylko po to, żeby sfotografować się w lokacji ze swojego ulubionego serialu. Z powodu konserwatywnej kultury i cenzury wiele rzeczy w tureckich serialach pokazuje się niedosłownie. I nie zobaczycie tam długich pocałunków czy nawet długich spojrzeń w oczy. Zamiast tego jest piękna muzyka w tle i dotyk dłoni i całe napięcie buduje się bardzo subtelnie. Z racji tego, że odcinki nagrywane są na bieżąco, aktorzy dostają czasami sceny tuż przed ujęciem. Ekipa pracuje na planie po czternaście szesnaście godzin codziennie. I scenarzyści po prostu nie nadążają pisać przy takim tempie. Dajcie znać, która z tych ciekawostek najbardziej Was zaskoczyła.